Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czytaniu karty dnia na środę. Czytamy sobie dzisiaj kartę podstawową i będę też czytała dla Was dzisiaj motto na ten dzień. Isabel Mauro, życiownik, czyli myśli życiem pisane. No to pierwszy będzie baran. Dla barana, kochani, to ja mam dzisiaj 3 kielichy i przy 3 kielichach możemy się spotkać z kimś, z kim się dobrze bawimy. A to w ogóle jest karta zabawy, czyli nawet jeżeli dzisiaj będziemy na przykład ciężko pracować, to będzie to nam sprawiało przyjemność, bo będą takie osoby na przykład, które będą współpracowały z nami, dobrze nam się będzie z nimi rozmawiało, czy tam kooperowało, czy załatwiało jakieś sprawy, więc tutaj tak to będzie, że z innymi osobami możemy się dzisiaj bardzo dobrze dogadać, możemy się umówić też gdzieś na jakąś kawkę, czy na jakieś spotkanie, czy na jakieś pogaduszki. Też jakieś 3 kobietki mogą się spotykać, albo możecie się komunikować między 3 osobami. No to jest karta zabawy, słuchajcie, więc niech tam każdy się bawi tak, jak lubi. No i oby, słuchajcie, wszyscy byli zadowoleni, tak? Mam jeszcze dla Was dzisiaj takie motto Christa Wagner. Materialista to człowiek, który sądzi, że doceni piękno gwieździstego nieba, gdy policzy wszystkie gwiazdy. Pięknie witam teraz wszystkie byczki, a dla byczka paź monet. No i to taki dzień, słuchajcie, kiedy drobne sprawy, które się dzieją wokół nas, a my sobie tam coś drobnego kupujemy, załatwiamy, czy komuś pomagamy, czy komuś zlecamy, czy dostajemy jakieś propozycje mniejsze, kupna, sprzedaży, zarabiania i tak dalej. Nam to sprawia radość. Te drobne rzeczy sprawiają nam radość. To, czym się zajmujemy tego dnia, to kiedyś w przyszłości przyniesie plony, sukcesy, czy po prostu coś z tego wyrośnie, tak? Mogło być tak, że już wcześniej coś zapoczątkowaliście, teraz to dalej pielęgnujecie, czy zajmujecie się tym, tak, żeby po prostu coś tam wzrastało. No czasem jest to coś materialnego, prawda, ale czasem jest to też i przyjaźń, i znajomość, i dobra kooperacja na przykład z sąsiadem, który tam nas poprosi, żebyśmy mu coś po drodze kupili, przynieśli do domu, załatwili, czy ty komuś coś zlecasz, jakieś takie małe sprawy, słuchajcie, ale to nas cieszy, prawda? To też czasem są takie mniejsze, dodatkowe jakieś dochody, no to takie tam sprawy, ale dzień będzie na pewno dobry.
No i jeszcze mam takie motto Kali Gibran. Przyjaźń to zawsze słodka odpowiedzialność, a nigdy okazja. Pięknie witam teraz wszystkie bliźnięta. Dla Was, kochani, karta kapłana. No a kapłan to taki dzień, kiedy albo dużo się dzieje w rodzinie, w związku, w relacji, dużo się tam dzieje, tak? Czyli tam różne sytuacje, chcemy się dogadać, chcemy coś uzgodnić, no i tak dalej. Przekazujemy też czasem wiedzę naszym dzieciom, czy będziemy tu działać w kierunku na przykład takim, dzieci idą do szkoły, więc będziemy tutaj przygotowywać już tam coś, tak? W tym kierunku. Jako rodzice możemy tutaj też zadziałać, czy jako dziadkowie na przykład w tym kierunku. Przekazywanie wiedzy, też takiej wiedzy pokoleniowej, albo może być to też czytanie mądrych książek, znalezienie jakiegoś mentora, znalezienie dobrego lekarza, dobrego prawnika, dobrego nauczyciela czy dobrej szkoły dla naszego dziecka. No to takie, słuchajcie, sytuacje. Czasem są to też firmy pośredniczące, przez które załatwiamy przeróżne sprawy dzisiaj. I jeszcze mam takie motto dla Was, George Bernard Shaw. Największe zło, jakie możemy wyrządzić naszym bliźnim, to nie nienawiść do nich, ale obojętność. Oto absolutny brak człowieczeństwa. Pięknie witam teraz wszystkie raczki. No a dla Was taki pan bez głowy. I to jest król kielichów. I on w tej talii jest bez głowy, tak? Więc czytając intuicyjnie, możecie tego dnia mieć kontakt z osobami, które wyrażają się tylko poprzez serce, uczucia, emocje, natomiast mogą nie mieć takiego za bardzo logicznego planu na coś tam. I Wy też tak możecie działać, że bardziej dla Was będzie ważne właśnie poruszanie się w przestrzeni uczucia, emocje, pragnienia, aniżeli takie logiczne zapatrywanie się na przykład na jakieś sprawy. No i na przykład jak się to może, no to się może w różny sposób okazać, ale prosta sprawa, idziesz sobie gdzieś do sklepu, bo to karta dnia, więc się liczą małe rzeczy, no i widzisz na przykład, że jest coś, co można kupić okazyjnie i jest to promocja, jest to tania rzecz, ale cóż z tego, kiedy Ciebie przyciąga Nie do tej logicznej, że byłoby taniej, tylko przyciąga cię do tej bardziej estetycznej, czy ładniej wyglądającej, czy po prostu no jakoś tak rezonujesz z tym czymś innym, chociaż to jest droższe na przykład. No to przy tej karcie ty masz tutaj tak jakby tą głowę odciętą, tak, ten rozum. No to ty powiesz, dobra, to tam w promocji, ale po co mi to, jak mnie się to podoba. No i to tak właśnie może być. Natomiast oczywiście może być to też taki dzień, kiedy kontaktujemy się z osobami bliskimi, które lubimy, kochamy. My robimy dla nich coś dobrego albo one dla nas robią coś dobrego. Prosta sprawa. Natomiast gdyby się komuś ta karta trafiła odwrócona, bo też się tak może wydarzyć, no to wtedy jest to osoba, która robi bardzo dużo dobrego, ale dla siebie. Nie będzie na ciebie zwracała uwagi. A czasem jest to też osoba nadużywająca alkoholu, no to też tak. Albo taka osoba nadpobudliwa, taka wiecie, emocjonalna, ale taka bardzo emocjonalna, że już nie można z tym po prostu wytrzymać. Także to gdyby tak było, no oby nie było. No to jeszcze, słuchajcie, mam tutaj dla Was takie motto. Danny Kaye. Człowiek ciągle wydaje pieniądze, których nie ma, na rzeczy, których nie potrzebuje, by zaimponować ludziom, których nie lubi. <laughs> No to takie trochę śmieszne. Serdecznie witam teraz wszystkie lwy. Rycerz monet dla Was. No to taka dosyć mocno osadzona w materii karta, czyli jest to działanie w kierunku finansowym, zawodowym, materialnym. I tu na naszym planie fizycznym będziemy działać, czyli gdzie? W pracy, w firmie, w domu, w ogródku, w rodzinie, w garażu, na strychu i tak dalej, bo to jest tak. Po pierwsze pilnowanie tego, co się ma, czyli żeby nam się to nie rozpłynęło, a po drugie pomnażanie jeszcze tego, co się ma. Więc mogą być to dobre interesy, może być to kupowanie, sprzedawanie, kooperowanie z osobami właśnie też w kierunku takim, żeby mieć, żeby zyskać, żeby się opłacało. Przy tym rycerzu to my też często wykonujemy takie proste rzeczy. No, idziemy do sklepu, słuchajcie, z kartką na przykład i mamy kupić to, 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 reszta nas nie obchodzi. No to tak właśnie racjonalnie podchodzimy do życia. I też kontakt mamy z takimi osobami. Przy tej energii możemy też komuś dawać jakieś pieniądze, komuś chcieć pomóc, robić sobie jakiś plan na przyszłość, ale on ma być taki, wiecie, konkretny, osadzony mocno w materii, prawda? A nie taki, że tam fiu, bździu, może będzie tak, a może będzie tak. To nie przy tym rycerzu. No i jeszcze Victor Hugo, takie mam dla Was motto. Prawdziwy dowód wielkości to znosić krytykę bez urazy.
Teraz pięknie witam wszystkie panny. Dla Was, słuchajcie, karta śmierci, która wcale nie oznacza śmierci, to od razu mówię, ale w tej talii ona oznacza, że prawdziwe piękno kryje się pod powierzchnią czegoś tam, tak? Czyli możecie zauważyć na przykład, że my ludzie różnie wyglądamy, prawda? No i może być ktoś, kto jest, słuchajcie, na zewnątrz przepiękny, jest po prostu taki, że dopracowany każdy szczegół makijażu i wszystkiego i co tam nie tylko i wszystko, wszystko, wszystko. Ale możecie zauważyć, że wewnątrz to tak w środku, w tym człowieku, to tak trzeba by jeszcze wiele poukładać, nie? Ale możecie zobaczyć kogoś na przykład zupełnie nieatrakcyjnego, który nie będzie chodził tam, wiecie, w jakichś tam wielkich makijażach, nie będzie odwiedzał fryzjerów co tydzień, nie będzie miał najlepszych ciuszków ubranych, ale zauważycie, że od niego bije taki blask, że wszyscy chcą być w jego otoczeniu. I to właśnie o tym mówi też ta karta śmierci w tej talii szczególnie, że wieczność i prawda jest wewnątrz nas, prawda? Czyli patrzmy też na niektóre rzeczy sercem. A poza tym karta śmierci mówi o tym, że coś się zakańcza, tak? Mówi o cyklach też, że te wszystkie cykle, które są w naszym życiu, one dobiegają do jakiejś mety. Wszystko, co ruszyło, musi mieć jakąś metę, tak? Musi dokądś dobiec, musi dokądś dobrnąć i potem jest koniec. No, potem oczywiście wszystko się znowu odnawia w tej naszej ziemi, zostaje przepracowane, odnawia się i znowu wzrasta. Ale to są cykle. A karta śmierci to jest właśnie zakończenie jakiegoś cyklu. Oczywiście w karcie dnia to może chodzić, słuchajcie, o małe rzeczy, to nie muszą być jakieś wielkie, ale może się też komuś zdarzyć, że wydarzy się coś, co go tak mocno przetransformuje i wtedy sobie powiesz, no, żyję w tym samym miejscu, wokół mnie są ci sami ludzie, a wczoraj widziałem to wszystko inaczej, a od dzisiaj zobaczę i widzę, że to jest zupełnie inaczej. Czyli jest to też takie dostrzeganie właśnie piękna, którego nie widać. I często jest tak, że coś, czego się bardzo boimy, tak naprawdę chce nas oswobodzić, chce nas wyzwolić, ale my się możemy tego bardzo bać. No tak to może być. To zobaczymy, jakie motto jeszcze dla panny. George Shinn i takie motto. Człowiek, zrób to sam, nie istnieje. Swoje cele możesz osiągnąć tylko dzięki pomocy innych.
No to teraz pięknie witam wszystkie wagi. No a dla Was, kochani, Król Monet. No a Król Monet to jest to taki dzień, kiedy decydujemy o ważnych sprawach. No i na pierwszym miejscu mogą być ważne decyzje finansowe, zawodowe, materialne, bo to zawsze tak po prostu się przekłada przy tych monetach. A na drugim miejscu mogą być wszystkie inne. Ale to są takie decyzje albo takie rozmowy też z osobami, czasem z zewnątrz, z takimi osobami, które naprawdę mogą Ci w czymś poradzić, tak? Mają jakąś wiedzę i Ci radzą tutaj. To też jest czasem taki dzień, kiedy dużo się dzieje w rodzinie. To są czasem kontakty z rodzicami. To jest czasem też zastanawianie się, gdzie ulokować swoje pieniądze, albo rozmowa z bankiem, gdzie pożyczyć te pieniądze. No ale to mają być takie plany, słuchajcie, długoterminowe, tak? One mają przynieść nam zysk. To też jest bardzo dobre połączenie właśnie z takim, wiecie, takiego nosa do interesów możemy mieć przy tej karcie, albo mieć kontakt z takimi osobami, które mają właśnie nosa do interesów. To jeszcze mam dla Was motto George Wert. Nie można podróżować szybciej i taniej niż w wyobraźni. Pięknie witam teraz wszystkie skorpiony. Teraz witam. Wy macie kartę wieży. No i ta wieża to ona w tej talii tutaj tak wygląda, jakbyśmy chcieli ratować coś, co się burzy, coś, co się wali, coś, co ma się rozpaść, tak? Chcemy to składać, chcemy to ratować, bo się przywiązaliśmy do tej wieży i ukochaliśmy już tę wieżę. No i nie chcemy iść dalej, a ona nas zatrzymuje, prawda? Czyli czasem dla osób wieża w danym momencie wydaje się trudną sytuacją, ale po latach, jak spojrzymy na tę wieżę, na tą sytuację, to sobie mówimy dobrze, że to tak się stało, bo jeżeli nie, to bym na przykład ciągle był w jakimś miejscu, bym tkwił w miejscu, prawda? No i to tak jest, kochani, że to, co jest wokół nas, to, co już teraz jest wokół nas, w tym naszym polu rzeczywistości, to, co widzisz, to Ty już sobie to sam wytworzyłeś wcześniej. To już jest. I my chcemy to wszystko potem układać, my chcemy to wszystko porządkować, my chcemy to ratować, a my mamy dalej kreować, tak? My mamy dalej kreować, oprócz tego, co już mamy, mamy się ukierunkować na nowe. No tak to już w tym życiu jest, prawda? Czyli przy wieży mówi się często, że nie ma co ratować tego, co i tak runie, prawda? Bo wcześniej czy później pewne sytuacje ulegną u nas zmianie.
No jak spojrzycie na wasze życie wstecz, to dojdziecie do wniosku, że tak było. A skoro tak było i u naszych starszych pokoleń, matek, ojców, dziadków, babci też tak było, no to dlaczego miałoby teraz być inaczej? Więc może być to taka wielka zmiana w tym życiu. No ale że to jest czytanie karty dnia, kochani, to ja też zawsze powtarzam, że w karcie dnia chodzi o małe rzeczy, więc może chodzić o jakąś błahostkę po prostu. Może chodzić o to, że na przykład we wtorek planowałeś, że w środę spotkasz się z koleżanką, a w środę dochodzisz do wniosku, że nie możesz iść, bo masz katarek i nie chcesz tej koleżanki zarazić tym katarkiem na przykład, nie? No więc to taka, wiecie, prosta, prozaiczna sprawa. Wieża czasem mówi o bólach w ciele, bólach kręgosłupa, no jakichś takich właśnie migrenowych czasem bólach. A czasem wieża mówi o tym, że nie opuszczamy domu albo nie opuszczamy jakiegoś miejsca. Jeżeli pracujesz w jakimś dużym wieżowcu czy w jakimś konkretnym domu takim, no to może być to twoja praca. Jeżeli tego dnia nigdzie nie wychodzisz, to może być to po prostu twój dom, także też tak, słuchajcie, może być. Jeszcze motto mam dla was. Mądrość chińska. Jeśli naprawdę chcesz coś wiedzieć, zapytaj o to człowieka doświadczonego, a nie uczonego. Serdecznie witam teraz, kochani, wszystkie strzelce. I wy macie króla buław. No i może być to taki dzień, kiedy według siebie układasz sobie ten dzień i nadajesz rytm temu, co się dzieje. No, po prostu idziesz przez życie jak burza, tak? Czyli taki dzień wysokoenergetyczny, kiedy co bym tam nie miała załatwić, słuchajcie, to załatwię, czego bym nie miała zrobić, to zrobię, z kim bym się nie miała spotkać, to się spotkam. I odwaga też towarzyszy tej karcie, i takie szybkie działanie towarzyszy tej karcie. No więc jeżeli takie rzeczy towarzyszą tej karcie, o których ja teraz opowiedziałam, to to może mieć miejsce w Twoim życiu, Ty możesz tak działać, ale też i taka osoba może przyjść do Twojego życia, skuteczna, konkretna, która Cię gdzieś ukierunkuje na przykład, naprowadzi Cię na coś, tak? Urzędnik, lekarz, nowo poznana osoba, gdzieś z kimś randkujemy, no to właśnie takie sytuacje. Dużo ognia, czyli może być też tak, że się bardzo ktoś komuś podoba, przyciągacie się do siebie, też może tak być. No więc taki, słuchajcie, taki ciekawy dzień może to być. I mam dla Was jeszcze motto Phil Bosmans. Zahacz swoje życie o jakąś gwiazdę, a noc ci nie zaszkodzi.
Teraz pięknie witam wszystkie koziorożce. Dla Was, kochani, trzy buławy. No to jest taki dzień, że się gdzieś wybieramy albo czekamy gdzieś na jakimś przystanku, na jakiś autobus, czy na jakiś, nie wiem, ktoś tam w mieście, na jakiś tramwaj, gdzieś się wybierasz, czekasz na przyjaciółkę, która po ciebie przyjedzie, bo tam macie gdzieś pojechać. Wybieracie się gdzieś, jakaś przygoda na Was czeka. No może ktoś się wybierać jeszcze na późniejsze wczasy, albo ktoś tam będzie już spoglądał w przyszłość, bo tam dzieci do szkoły się wybierają, tak, to już tam wszystko będziemy, słuchajcie, szykować, żeby w przyszłości było dobrze. Przy tej energii korzystamy z tego, co już mamy, czyli cieszy nas to, że kiedyś podjęliśmy takie plany, a nie inne, bo teraz dzięki temu możemy korzystać właśnie i mamy to, co mamy, no ale teraz chcemy dalej iść do przodu, chcemy dalej zdobywać, chcemy po prostu tak jakby dalej, dalej, dalej pragniemy nowych doznań. No i to może być też oczekiwanie na jakąś randkę na przykład, wypatrywanie czegoś, wypatrywanie kogoś, handel, tutaj też handel, tak, możemy handlować przy tej karcie, czekać na jakiegoś posłańca z paczką na przykład, no to takie sytuacje. To jeszcze mam takie motto Jan Kaczkowski. Nie po to dostaliśmy wolność, żeby nam zaszkodziła. Nie bójmy się z niej korzystać, ale róbmy to odpowiedzialnie. Teraz pięknie witam wszystkie wodniki. Dla Was, kochani, cztery miecze. No to bardziej taki dzień, kiedy co? Albo odwiedzamy przychodnie lekarskie, szpitale, sanatoria jakieś tam się gdzieś ktoś wybiera, do jakiegoś spa. My przy tej karcie leczymy ducha i leczymy ciało tak naprawdę. Czyli dobry byłby to dzień, żeby trochę sobie odpocząć, albo żeby wokół nas trochę nastała cisza i spokój. Jeżeli miałeś ostatnie dni stresujące, to ta karta będzie Ci przypominała o tym, że trzeba się wyspać, że trzeba się położyć, że trzeba, no wiecie, ja zawsze mówię, że my to tak mamy tyle planów, że tak, wiecie, lecimy, lecimy do przodu, a to nasze ciało ledwo za nami nadąża, prawda? No ale my mamy w głowie tyle obowiązków, tyle rzeczy, więc właśnie ta karta o tym przypomina, że ciało musi odpocząć, że umysł powinien się troszeczkę rozluźnić, że może jakaś medytacja, że może jakaś wizualizacja byłaby dobra, może sobie siebie wyobrazić w lepszej kondycji psychicznej, może w lepszym zdrowiu sobie siebie wyobrazić.
Ale to trzeba się rozluźnić, to trzeba się położyć, usiąść, wyciszyć. Czyli dobrze byłoby posłuchać trochę, co tam się dzieje w nas, co mówi do nas nasze ciało, gdzie nas tam coś pobolewa, gdzie nas tam coś, wiecie, tu cię psztryknie, tam cię coś zaboli, no ale jak jesteś w biegu, to tego nie czujesz, więc dobrze jest sobie tutaj troszeczkę, słuchajcie, odpocząć. No czasem jest to dzień po prostu, no kiedy jest cisza, spokój. Ktoś się z kimś na przykład pokłócił i jest cicha msza w relacji. No też tak może być. No to jeszcze takie motto Horatio Dresser. Idealny dzień nie nadejdzie nigdy. Idealny dzień jest dziś, jeśli takim go uczynisz. To teraz pięknie witam rybki wszystkie. Dla Was karta diabła. Diabeł to taki dzień, kiedy musimy coś mieć, albo musimy coś zrobić, albo tak bardzo coś nami powoduje, że myślimy, że musimy, prawda? Możemy też tego dnia, tak jakby też powiedzieć w cudzym słowie, musieć gdzieś pójść, ale nie chcemy, nie lubimy tego, ale musimy. Czasem ktoś mówi, że no tam się umówiłem z kimś, nie lubię z nim gadać, nie lubię, nie lubię, no ale dla świętego spokoju umówiłem się z nim, prawda? To też będzie karta diabła. Karta diabła mówi o takim seksie na przykład dla samego sportu, prawda? Więc to też jest takie, wiecie, trochę takie, no, zniesmaczenie bym nawet wręcz powiedziała. Nie ma tutaj, no diabeł nie ma duszy, prawda? Więc nie ma w tym czymś tego czegoś, co ma być. Nie ma tam duszy. Więc jest to czasem taki dzień, kiedy robimy coś z automatu, prawda? No, albo tak jak mówię, spotykamy się z kimś dla świętego spokoju, albo jesteśmy z kimś, orientujemy się, że jesteśmy z kimś, a po co my z tym kimś jesteśmy? Bo jesteśmy materialnie związani, bo kupiliśmy razem dom na przykład, nie? Związanie się z bankiem na dłuższy czas, prawda? No to jest właśnie muszę to zapłacić, bo jest ta umowa taka mnie tutaj trzymająca. Wszelkiego rodzaju niedobre przyzwyczajenia, niezdrowe przyzwyczajenia, nałogi różnego rodzaju, prawda? To wszystko jest w karcie diabła. Może być tak, że wybierzesz się gdzieś do jakiegoś centrum handlowego, tam są piękne rzeczy. Kusi cię to, coś cię kusi, diabeł nas kusi, prawda? A tak naprawdę no, chce nas splątać, no, chce nas przyzwyczaić do czegoś, uzależnić od czegoś. No to jest właśnie karta diabła, prawda?
Ktoś powie, ale karta diabła jest dobra na pieniądze. No może i dobra, ale ja za takie pieniądze dziękuję. Jak ja mam tak ciężko pracować i potem nie mieć kiedy tych pieniędzy wydać, albo bardzo dużo zarabiać, ale chodzić do psychiatry, słuchajcie, bo źle się czuję psychicznie, to ja Wam za takie pieniądze dziękuję, tak? No więc to jest oczywiście moja opinia, każdy tam sobie tę kartę czyta jak chce, ale dla mnie jest to splątanie, a my tu w małej karmie, w której jesteśmy, mamy się wyplątywać, my mamy korzystać. Na przykład możesz iść do takiego centrum, jeżeli nie chcesz być w tendencji karty diabła, a idziesz sobie do takiego centrum handlowego, to ty sobie możesz iść do tego centrum handlowego, ty tam możesz sobie kupić, co ty chcesz, ty możesz zjeść nawet, co ty chcesz. Ale chodzi o to, żebyś ty tam jutro nie pobiegł i znowu nie kupował tego samego i nie uzależnił się od tego, że ty musisz zawsze być najlepiej ubrany, prawda? Na przykład, bo tam tak jest. Więc właśnie chodzi o to, żeby to się nie stało niezdrowym przyzwyczajeniem, a potem już nałogiem, tylko to ma być wszystko z lekkością. I to słowo muszę, no to ono właśnie jest bardzo mocno przyporządkowane do tej karty diabła. Trochę się rozgadałam, kochani, ale jeszcze mamy motto Billy Wilder. Niektórzy ludzie przymykają oko tylko po to, by lepiej wycelować. No a jeszcze powiem przy tej karcie, że też i takie niezdrowe kontrolowanie, za bardzo i za mocne kontrolowanie siebie, za mocne kontrolowanie, bo jeżeli sobie określę jakąś dietę, na przykład bo chcę tam osiągnąć, nie wiem, jakąś wagę, czy chcę osiągnąć większe zdrowie i tak dalej, to i sobie jakąś tam dietę wyznaczę, to ja sobie mogę iść w tym kierunku, ale ja nie muszę się katować, że jeżeli mnie przyjdzie ochota jednak na coś, to ja sobie zrobię tą niedzielę, ja sobie zrobię te wakacje i wtedy sobie to po prostu zjem, czy wypiję i znowu dalej sobie prowadzę swoją dietę. Więc właśnie chodzi też o tą kontrolę, prawda? Albo czasem chcemy bardzo kontrolować innych, za bardzo my chcemy ich kontrolować, tak? Że tam z kimś korespondujemy, piszemy i tak dalej i ty już teraz jesteś mój na całe życie, na wieki wieków, amen, ty już nie możesz, musisz się co 15 minut meldować. No ty się musisz meldować, bo jak ty się nie zameldujesz, no właśnie. I to jest stwarzanie tego niezdrowego napięcia, kochani. Tego nie robimy. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań.